Elo, elo, z tej strony Elmos i witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie Critical Ops. Jak widzicie, jest nowy sezon, dlatego nagrałem. Y, Sorry, że tak długo nie było odcinku, ale nie wiedziałem, co wam nagrać. Naprawdę nie miałem żadnego pomysłu na film. Miałem jakiś tam pomysł z House Flippera, chciałem nagrać, ale potem pomyślałem, że nie ma to sensu. Ale nie wiem, jak będziecie chcieli, to napiszcie, czy chcecie to zobaczyć na moim kanale. Dzisiaj taki odcinek, że sobie zagramy jakąś gierkę. Zaprezentuję Critical Pass, ocenimy go. Ju-, już widzicie, trochę sobie powbijałem. Oczywiście kupiony jest, na bogato. <laughs> No i zaczynamy. Tutaj pierwsze co to jest skrzyneczka. Nie będę jej zbierał jak na razie, bo chcę sobie zebrać wszystkie na odcinku. Albo w sumie taki, żeby nie był nudny. Dobra, mamy tak, skrzyneczkę. Teraz skin do A W P. O kurde, ładny. A ja nie mam właśnie fajnej A W P. To co, dodajemy do wyposażenia. No i kredyty. I opening będzie chyba trzech skrzynek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak widzieliście, jak wstawiłem w ogóle taki klip, gdzie dropłem sobie moją nową kosę. Oczywiście, dropłem nową kosę, jak ktoś nie wie. Dobra, czekajcie, tutaj sobie zbierzmy to. I P dziewięćdziesiąt. Mało ładniejsze, ale zawsze warto mieć. Mam z piątego tieru, takie jakby plażowe. Standard. No, sto, sto kredytów i standard. Fajnie. No i gitarka. Taki może krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodoba właśnie. No i załóżmy siedem łapek w górę, następny odcinek. Nareszcie do jakiegoś rewolwera skin, bo właśnie mam taki brzydki. Dodaj do wyposażenia. Tutaj boombox. Element. No i co, no i odebraliśmy. Tutaj będzie jeszcze dużo. Jak ktoś nie wie. Ostatnie to jest takie coś. Bardzo fajny jest ten element tej pani. <laughs> Dobra, czekajcie, musimy zobaczyć, co tutaj nowego dropłem. O, jak widzicie, tutaj miałem do skina. Ostatnio taki miałem. Do P dziewięćdziesiąt, o właśnie mam taki. I mi się bardziej podoba niż ten na przykład. Ten, co teraz dropłem. Poczekajcie, bo mi coś laguje. O, no. I teraz wam pokażę moją kosę nową. To jest Tactic Tool Tiger. Dropłem ją. Moim zdaniem jest ładna. Nie ma co narzekać. Chyba jak tak kliknę, to mi tylko pokaże zwykłego, tak. No i co? No i otwórzmy i zacznijmy grę. Otwórzmy sobie standard najpierw.
Leci nam oczywiście coś słabego, bardzo słabego. Drugi tier, coś. Zawsze warto mieć. No i znowu coś bardzo słabego. Co to będzie? Do haka skin fioletowy. No i co? Na spontanie lecimy? Lecimy. Czekajcie. Jest niebieskie. O kurde. O, nice. Bardzo fajny skin. Mam chyba... Nie wiem, czy mam lepszy. Nie, nie mam lepszego. Ten mi się tak średnio podoba, wam powiem. O kurde, ładny jest. W sumie bym bardziej wolał tego lub tego. Lub chociażby tego. Ale jest ładny. Czekajcie. Ale kurde, szkoda, szkoda. Myślałem, że nam kosa poleci. Ciekawie by było. Taką koskę mieć. O, ty co jest? A, do H K jeszcze mam. W sumie H K mam beznadziejne. To byśmy mogli sobie zmienić na te fioletowe. Czekajcie. I do tego mam takie coś. No to mi się nie podoba w ogóle. Mam dwa lepsze. Już kurde prawie pięćset kredytów. No to spoko, spoko. Dobra, to ja wyszukam gierkę. Albo w sumie wyszukam tutaj, bo co mi szkodzi. Obrońca, zagrajmy sobie nowy tryb i oceńmy. Sorki, jak mówię za cicho albo za głośno, ale bardziej za cicho mówię, bo jest troszeczkę późno i po prostu możecie sobie podgłośnić. Jakbyście chcieli, na przykład, nie wiem, odcinek z Flip House Flippera, no to napiszcie. Wiem, że się powtarzam, ale czasami się stresuję po prostu przed odcinkami, nie wiem co powiedzieć. Nie mam nigdy nic napisanego na kartce, wszystko to jest spontan. I co? Czekajcie, bo kurde, kamerę sobie przesunąłem całkowicie. Dobra, weźmy sobie ją tutaj w róg, żeby mi nie przeszkadzała. No i co? No i oczywiście zaraz pewnie zginiemy. Bo ja nie jestem dobry. Jestem wręcz ciulowy w tą grę. Dobra, U M P. Kurde, zabrał mi go. A już myślałem. Nie wierzę w to. O kurde, udało się, fartem. Z fartem, ludzie, z fartem. Aha, dostałem dwie plomby. I leżę. Musimy sobie kupić jakiegoś, jakąś broń. A chyba za chwilę końcówka jest nawet. Dobra, trzeba zagrać nowym. Kurde, nie to. Nowym rewolwerem. Chociażby, że nie umiem grać w ogóle rewolwerem. Naprawdę nie umiem nim w ogóle grać. Zobaczycie, się będziecie śmiali.
Jak widzieliście, nie wierzę w mojego aima. Dawno nie grałem. Jestem tak ciulowy w tą grę. Po prostu nie umiem grać. Hmm. Aha, wygraliśmy. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się w następnej gierce. A sorry, sorry. Myślałem, że to już jest koniec, a to dopiero jakaś połówka druga. <laughs> Włączyłem nagrywanie, tak patrzę, odliczanie. Się nic nie wyłącza i tyle. O kurde, idą. Chłopco kozaczy w tą grę, co no life i reto reto. Rato rete. Nie wiem, jak to się czyta. Mój movement w ogóle jest tak, tak do dupy, że wiesz, że wiecie, kurde. Nie umiem grać w ogóle w tą grę. Za trudno dla mnie. A idzie jakiś chłop, dostaje dwie plomby i leżę. Jestem taką ciotą w tą grę. No co, co mówić ze mnie? Czekajcie. A to mój i tak, czy siak. Hmm. Spróbujmy kogoś zabić. Chociażby jedną osobę. No wiedziałem, że nie zabiję, bo jestem za słaby. Mówiłem wam, nie, no nie da się nagrywać. Jakbyście chcieli jakieś klipy, no to wiecie, to nigdy się nie pojawią. Bo nie umiem w tą grę grać i tyle. Ja nie wierzę. Pewnie nikogo nie zabiję, bo ta gra za trudna dla mnie. Dobra, nareszcie coś wsiadło. Mamy P dziewięćdziesiąt. Z P dziewięćdziesiąt możemy już poszaleć. O kurde, przebieg. Już myślałem, że go nie zabiję, bo tak do dupy mi poszło. Te full auto to wiecie, tak o, szczęściem w sumie go zabiłem. Tam trzeba na daleko kogoś zdjąć. No amunicja, no nie wierzę. Czekajcie. Kurde, pewnie zginę. No zginę, sto procent. O kurde, to było piękne. Ciul, że akcja raz na bazylion. O kurde, idzie. Ajajaj. Słabo, bardzo słabo weszło teraz. Praktycznie wcale. Dobra, mamy ten rewolwer, którym nie umiem w ogóle grać. Ale ładny jest, bardzo ładny, mi się podoba. Nie będę go zmieniał. Nawet jakbym teraz, nie no, jakbym dropnął z piątego tieru ten, który mi się najbardziej podoba, to owszem, bym go zmienił. Jak chcecie taki odcinek, że pokazuję wszystkie moje skiny, jakie mam, to chętnie wam taki nagram.
<laughs> Zabity pierwszy. Skin ochrzczony. Chłop jest tam w środku, co nie? Jest, no. O kurde. No i dostałem na kły. Ale nie zobaczyłem go naprawdę. Szkoda, że tutaj tak mało pieniędzy się dostaje. Bo niektórzy biegają z tymi P M-ami i nie mamy szans. Pistolet A V S P M. Dobra, leżysz, chłopie, śpisz. No i co? No i zamiana stron. Ile to już trwa? E, tam dziesięć minut, właśnie taki odcinek dziesięciominutowy, bardzo fajny. Przyjemny, mam nadzieję. I też, że nie za nudny nie jest, bo wiem, że jest na pewno nudny. Ale taki... O, to jest moja kosa. Kurde, no nie mogłem wam pokazać, bo dostałem... Ej, skąd chłop ma ten? Dobra, dziwne. O, to jest moja koska, czekajcie. O. Piękna. Patrzcie, patrzcie, będzie kosa. No nie wierzę w tą grę. Nie da się w nią grać. To nie gra. Oni idą plantować. Oni wiedzą, że zaplantują i wygrywają. No jeszcze mój aim. Ja mam taki aim słaby. W ogóle nie mam aima. No czemu amunicja się kończy tak szybko? Ja nic nie mogę zrobić i tu amunicja pada. Kurde, pewnie za cicho mówię. Czasami, tak za cichutko. O kurde, double beretki, no to dawaj to. Też mam takiego skina jak on. Oczywiście próbujemy z kosy. Jest chłop, patrzcie, będzie kosa. Robimy podskok. No i chłop leży, jak to? Jak to tak, że można? O kurde, nie chcę zginąć, bo mam double beretki, najlepszą broń do tej pory. A nie, P dziewięćdziesiąt miałem. Chciałbym, żeby powró- powróciły te wyścigi zbrojne. No to było... A nie, są chyba dalej. Nie wiem, jak jestem głupi, to jestem głupi. Co jest? No nie, no chłopcze. Chłopcze, coś tyś zrobił. Dlaczegoś. Dobra, trzeba po prostu kampić, ale oni nam od góry wskoczą na daszek. Tutaj. Ole, aim. Nice. Chłop nawet strzelać nie umie i mnie zabił w trzy sekundy. Dobra, ile mamy pieniędzy? tysiąc pięćset, za mało, za mało na A W P. Nie, no nie uzbieramy na awkę, na pewno nie. Dobra, zagrajmy, weźmy tutaj agresywnie. Przytrzymajmy full auto baitem. Jest góra. Jesteś mój. No nie wierzę w to, nie. To się grać nie da. To jest ustawione wszystko. Oni mają podkręcone te strzelanie.
A bo ja jestem very noobem. I tak jest. Patrzcie, dobrze. Dobra, pierwszy raz sobie kupimy coś lepszego. M P pięć. Skin obrzydliwy. <laughs> Nie no. Za piękny nie jest, za brzydki tak samo. Sam raz. Dobra, M P pięć też sobie coś porobimy tu. Pewnie zaraz zginę, znając życie, jeszcze te lagi przez betę. Ma ktoś wie lub nie, beta jest mocno zlagowana. No i dobra, i tak na S idzie. O kurde ty, ile mam hajsu? P dziewięćdziesiąt od razu. Jak coś słyszycie, to sorry, ale yy, chomik pije. Kurde. Uspokój się, chłopcze, a nie pijesz. No patrzcie, jeszcze myślałem, że mnie zabije, już mam loła. A nie, ty, sto pięćdziesiąt H P mam. No co jest tak lagi dziwne? Ścinki to ja mam na co dzień. Gdzie oni są? Nie ma go tam. Ty, to dziwne. A jest, schodzi. Patrzcie, dostanę na kły. No nie wierzę w to. No i koniec, P dziewięćdziesiąt bye. Nie mam już broni. Nie mam broni i tyle, najgorzej. Dobra, trzeba iść tutaj. Trzeba tak, wejść sobie tu. I jak coś, to ukatrupić tamtego na daleko. Leży. Śpisz, chłopcze, śpisz. Wziąć odzyskać mojego P M A. Oddawaj go. Był podpisany, że twój, owszem, nie. A mój był. Myślałem, że go zabiłem. Ale to było piękne, tak przez ścianę zabić chłopa. Wiem, że oni zaraz będą raszowali, więc trzeba uważać. Po prostu stoimy, nic nam nie zrobią. Słabi są. Dobra. O, tutaj zeskoczył chyba. Nie, jest góra. Leży. Śpisz, chłopcze. O, tutaj Deagle se leży, to go też podniesiemy. Warto im nie dawać. Nie, jest. Ale to było... No nie powiem, życia patę. Aha, dostałem na kły z pistoleta. Miałem już w sumie loła, więc wiecie. Żadnej straty. O kurde, na M K nas stać. No to to teraz idzie na S. Nie! Co ja zrobiłem? Nie gram w tą grę. Nie gram w tą grę. Zabiłem go, ale... Nie. No co to było? No nie no. Jak mnie zabijają? Jak ta gra jest niesprawiedliwa, w ogóle jestem ostatni. Jestem najostatniejszy. Nawet takiego słowa nie ma. Nice. Trzeba się wcelować, skampić, a nie masz raszować jak idiota. No jeszcze nie, no nie, nie gram w to. Specjalnie na odcinku mi nie idzie w ogóle.
No patrzcie to. No co to ma być? Jak to jest niemożliwe, co teraz się tu dzieje. To jest niemożliwe, co tu się teraz dzieje. Poza odcinkiem to mi idzie w ogóle najlepiej na, na świecie. Zawsze jak nagrywam odcinek, to nie może mi ani razu wyjść. Fajnie. Jakieś ciapate wszystko musi być. Takie najgorsze. No zobaczcie na tego, tego. Ja. Nie no, kończymy już odcinek. Bo już za długi jest. Ostatnią, ostatniego tego fraga zróbmy. Spróbujmy z granata. O, challenge. Szybki challenge. Challenge. Idziemy szybko tak. Dobra, chłopa nie ma. Dlatego robimy sobie o tak, że Fragensonem. Chłop tu kampi. I koska. Pięknie. Jeszcze jedną koskę i możemy się żegnać. Albo w sumie z P dziewięćdziesiąt. Nie! Ej, dostał dwie kosy. Mam cię na nagraniu. Dobra, także ja się pożegnam takim akcentem, że po prostu se zraszuję ich. No, nie skosowałem go, nie udało się. Teraz zginę i kończymy odcineczek. No i patrzcie, patrzcie, nie chcę zakończyć odcinku. Chcę, chcę mnie męczyć. Chodź tu, chodź tu. O nie. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.